Witajcie w kolejnym filmie. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak ważne jest, aby podejść z rozwagą do wyboru przyjaciół? Powód jest prosty. Osoby, z którymi się zadajemy, mogą w znaczący sposób kształtować nasz charakter i wpływać na różne aspekty naszego życia. Dlatego właśnie musimy być bardzo ostrożni i mądrze wybierać, kogo wpuszczamy do swojego życia. Istnieje przysłowie, które mówi, że stajemy się podobni do osób, którymi się otaczamy. To właśnie z tego powodu powinniśmy dążyć do znalezienia prawdziwych i dobrych przyjaciół. Ale jak znaleźć prawdziwego przyjaciela? Jakie są znaki? Dla przykładu, buddyjskie nauki mówią, że istnieje 6 znaków prawdziwego przyjaciela. Więc jeśli zastanawiasz się, jak rozpoznać tych wyjątkowych ludzi w swoim życiu, jesteś w dobrym miejscu. Dzisiaj przejdziemy przez te 6 znaków, które pomogą Ci zidentyfikować prawdziwego przyjaciela. Pierwszy znak, o którym mówi Budda, to daje to, co trudno dać. Czym jest to trudne do dania? Nie chodzi tutaj o materialne podarunki. Prawdziwy przyjaciel ofiaruje coś znacznie cenniejszego – swój czas, swoje zaangażowanie. W dzisiejszym świecie, gdzie czas jest jednym z najbardziej wartościowych zasobów, poświęcenie go na słuchanie, wsparcie, pomocną dłoń oraz okazanie troski i życzliwości jest prawdziwym dowodem przyjaźni. Te gesty są nieocenione, a zarazem najtrudniejsze do ofiarowania innym. Prawdziwy przyjaciel nie zawaha się poświęcić swojego czasu, wysiłku i zaangażowania na rzecz twojego sukcesu. Zatem według Buddy pierwszym znakiem prawdziwego przyjaciela jest jego gotowość do dawania tego, co najtrudniejsze. Drugi znak mówi, że prawdziwy przyjaciel podejmuje działania, które są trudne do wykonania. Oznacza to, że jest gotów wyjść poza swoje granice komfortu, aby wesprzeć cię, niezależnie od własnych trudności. Jest to wyraz poświęcenia, które przejawia się przez gotowość do działania na twoją korzyść, nawet jeśli wymaga to od niego dużego wysiłku lub pokonania własnych barier. Trzeci znak prawdziwego przyjaciela dotyczy wytrzymałości w obliczu trudności. Prawdziwy przyjaciel jest kimś, kto wytrzyma to, co trudne do zniesienia. Bez względu na to, jak trudne może stać się jego życie, będzie wytrwały wobec wszelkich przeciwności i trudnych momentów, zawsze pozostając u twojego boku. Taka osoba stanie z tobą ramię w ramię, wspólnie stawiając czoła wyzwaniom. Jest to przejaw poświęcenia i oddania, które stemplują kogoś jako prawdziwego przyjaciela. Jest czysty w sercu i zawsze gotowy pomóc, co świadczy o głębokim poświęceniu i gotowości do ponoszenia trudów za przyjaciela.
Czwarty znak prawdziwej przyjaźni dotyczy ochrony tajemnic i dzielenia się własnymi sekretami, co jest fundamentem zaufania. Prawdziwy przyjaciel jest kimś, kto strzeże twoich tajemnic, nie ujawniając ich nikomu, jednocześnie otwierając się i dzieląc swoimi najskrytszymi myślami i obawami. To wzajemne zaufanie tworzy solidną podstawę dla trwałej przyjaźni. Ta wzajemność w ochronie sekretów i gotowość do ich dzielenia stanowi o sile i głębi więzi, pokazując, że prawdziwa przyjaźń opiera się na wzajemnym zaufaniu i otwartości. Piąty znak mówi o stawaniu u boku przyjaciela w trudnych czasach. Prawdziwy przyjaciel to osoba, która pozostaje obok ciebie, gdy napotykasz na życiowe przeciwności lub doświadczasz najgorszych momentów. Nie opuści cię, kiedy znajdziesz się na życiowym dnie, lecz będzie ci towarzyszyć, oferując pomocną dłoń, troskę i dobroć. To właśnie w trudnych chwilach najlepiej widać, kto jest prawdziwym przyjacielem. Wiele osób może deklarować przyjaźń, ale tylko prawdziwi przyjaciele pozostają u twojego boku zarówno w dobrych, jak i złych dniach, demonstrując niezachwianą lojalność i wsparcie. Ostatni znak prawdziwej przyjaźni mówi, że prawdziwy przyjaciel nigdy nie patrzy na ciebie z góry, nawet w obliczu niepowodzeń czy trudności w życiu. Nie okaże ci pogardy ani braku szacunku, lecz zawsze będzie bronił twojej osobowości i godności. Kluczową cechą takiego przyjaciela jest szczerość i uczciwość. Mówi to, co jest złe, jako złe, a co jest dobre, jako dobre, nawet jeśli prawda może być bolesna. Nie są to osoby, które na siłę próbują cię pocieszać, mówiąc, że coś złego jest dobrym, tylko po to, by cię uszczęśliwić. Prawdziwy przyjaciel jest kimś, kto zawsze będzie cię szanował i traktował z uczciwością. Jeśli podobał ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.